Hej, witajcie, z tej strony Tedy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy mini update w Pet Simulator X. Także na początku możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, a teraz na ekranie wyświetlają wam się wyniki z poprzedniego konkursu na 100 Robux. Więc gratulacje i lecimy do odcinka. Na początku otrzymaliśmy bardzo ważną wiadomość od Prestona, mianowicie teraz każde update'y będą każdą sobotę o godzinie 18 i będzie to wyglądało tak, że jednej soboty będzie mini update, a za tydzień będzie wielki update. Dzisiaj otrzymaliśmy mini update, no i za tydzień już będzie wielki update, prawdopodobnie wielka kraina i nowe jajka. Pierwszą zmianą, którą już możemy zauważyć, jest nowy wygląd boostów w lewym dolnym rogu. Jak widzicie, jest to teraz troszkę bardziej przejrzyste i trochę mniejsze. W sklepie ikonki również się zmieniły i wydaje mi się, że one są o wiele, wiele lepsze od poprzednich. No ale przejdźmy teraz do większych zmian. Największą zmianą w tym nowym mini update'cie jest nowy Traveling Merchant. Jest to sklepik, w którym możemy kupić pety za diamenty. Dodatkowo zdobywamy również poziom w tym sklepie. Także lecimy kupić. On się pojawia od 20 do 45 minut i jest tylko na 10 minut, także skorzystajmy z tego. I mogę kupić za 30 tysięcy diamentów Empyrean Dragona. No to co kupujemy? Oczywiście 30 tysięcy diamentów poszło i możemy jeszcze kupić, a to ja sobie 15 takich kupię. No to kupujemy, słuchajcie, lecimy na zakupy za 30 tysięcy, no i wyprzedało się, czyli jak widzimy, ograniczenie jest tylko i wyłącznie do 5, no i respekt level mamy już na jedynce, także jest to naprawdę dużo. No i sobie tutaj zakwipuję, no i teraz to teraz ja mam pety, także naprawdę mi się fajny Traveling Merchant trafił. No i kolejną zmianą jest nowy Twitter Boost. Do tego potrzebujemy konta na Twitterze i musimy obserwować oficjalny profil Big Games na Twitterze. Kiedy już ich zaobserwujemy, wchodzimy do gry, no i tutaj pojawi nam się takie oto okienko, jakie widzicie na ekranie, tam wpisujemy swój nick. Po wpisaniu powinno nam pokazać, że jest już zweryfikowane, tak jak mi, no i otrzymamy Twitter Boosta na zawsze. Ogólnie otrzymaliśmy jeszcze event 2x Coins na cały tydzień, także teraz granie w Pet Simulatora bardzo się opłaca. Dodatkowo łączy się to z Triple Coinami i łącznie mamy x5 Coins, także teraz naprawdę Fantasy Coiny będą się wbijać. Na koniec uzbierałem 70 bilionów Fantasy Coinów, także zrobimy sobie teraz mały opening. Mam nadzieję, że siądzie jakiś mityk, więc lecimy do openingu.
No i słuchajcie, niestety, ale 200 nowych petów i 0 nowych mityków, naprawdę nie wiem, co jest, mam Lucky, Super Lucky, Ultra Lucky, jeszcze Mythical Hunter, no i dalej nie może wydropić ten mityk. Nie wiem dlaczego tak jest. A więc to by było już na tyle z tego odcinka, mega wam dziękuję za oglądanie, wpadajcie na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie, trzymajcie się, no i cześć, siema!